Drogi synu, dziś chcę przemówić bezpośrednio do serca, które w tobie bije. To serce, które często gubi się wśród zmartwień, niepokojów i pytań związanych z tą podróżą, zwaną życiem. Widzę każde uderzenie, znam każdą emocję i jestem tutaj, aby podzielić się z wami słowami miłości, nadziei i wskazówek. Przede wszystkim chcę, żebyś wiedział, że jestem zawsze przy tobie, nawet w chwilach, gdy wydaje się, że jestem daleko. Moja obecność jest stała, jak słońce, które oświetla twój dzień i księżyc, który prowadzi twoje noce. Nieważne, gdzie jesteś, jestem tam z tobą, śledząc każdy krok twojej ścieżki. Wiem, że ta podróż nie zawsze jest łatwa. Są dni radości i świętowania, ale są też chwile smutku, zwątpienia i rozpaczy. W takich chwilach chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Możesz dzielić ze mną pragnienia swojego serca, radości, które sprawiają, że się uśmiechasz i bóle, które powodują płacz. Jestem tu, żeby słuchać, rozumieć i witać. Kiedy poczujesz się zagubiony, pamiętaj, że jestem latarnią morską, która prowadzi twoją łódź podczas burzy. Nawet gdy fale wydają się cię połykać, jestem tu, aby uspokoić wzburzone morze twojej duszy. Zaufaj mi, bo mam dla ciebie plany, plany pełne nadziei i obiecującej przyszłości. Kiedy na ciebie patrzę, widzę wyjątkową, wyjątkową i pełną potencjału istotę. Każdy talent, który posiadasz, został mi dany i mam nadzieję, że wykorzystasz go w dobrym celu, aby zbudować wokół siebie lepszy świat. Nie lekceważ wpływu, jaki możesz mieć na życie bliskich ci osób. Małe gesty miłości i współczucia mogą zdziałać cuda. Podziel się ze mną swoimi marzeniami, synu. Nie ma marzeń za małych i aspiracji za wielkich.
Jestem tutaj, aby Cię wspierać, kierować i inspirować. Pamiętaj, że wyzwania są częścią procesu, ale są także szansą na rozwój, naukę i wzmacnianie wiary. Kiedy poczujesz się przytłoczony, pamiętaj, że możesz zrzucić na mnie wszystkie swoje zmartwienia, bo zależy mi na tobie. Nie dźwigaj zbędnych ciężarów, pozwól mi być twoim pokarmem i siłą. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla duszy swojej. Nie bój się przyszłości, bo ja ją znam. Znany jest mi każdy twój krok, a ja zawsze jestem przed tobą, przygotowując drogę. Zaufaj mojej mądrości, nawet jeśli nie do końca rozumiesz moje plany. Wiara to pewność tego, czego się spodziewasz, i przekonanie o tym, czego nie widzisz. Pamiętaj także, aby praktykować przebaczanie, tak jak ja przebaczam. Zostaw swoje zranienia i urazy za sobą, ponieważ przebaczenie jest darem, który cię wyzwoli. Okazuj współczucie swoim bliźnim, ponieważ każdy odbywa inną podróż, stawiając czoła bitwom, o których często nie jesteś świadomy. W podróży życia znajdziesz rozdroża i wybory, których będziesz musiał dokonać. Szukajcie mojego przewodnictwa, a poprowadzę was ścieżkami sprawiedliwości i prawości. Słowo, które wam dałem, jest lampą dla waszych stóp i światłem na waszej ścieżce. Studiuj ją, medytuj nad nią, a znajdziesz mądrość niezbędną do podejmowania mądrych decyzji. Na koniec chcę, żebyś wiedział, że kocham cię bezwarunkowo. Moja miłość do ciebie jest głębsza, niż możesz zrozumieć. Nic nie jest w stanie oddzielić cię od mojej miłości, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie. Żyjcie w pewności tej miłości, gdyż to ona jest źródłem waszej prawdziwej tożsamości i wartości. Niech te słowa dotrą do najgłębszych zakątków waszej istoty, pocieszając w chwilach samotności i inspirując w dniach radości.
Jestem zawsze tutaj, gotowy wysłuchać i podzielić się z Tobą pragnieniami Twojego serca. W tym intymnym dialogu chcę, abyś odczuł moją obecność jak delikatny powiew muskający Twoją twarz, niosący ze sobą obietnicę odnowy. Czasami życie może wydawać się złożoną łamigłówką i wiem, że wśród poszczególnych elementów można znaleźć wyzwania, wątpliwości, a nawet chwile rozpaczy. Jestem tutaj, aby poprowadzić Cię w składaniu tej układanki, abyś mógł dostrzec piękno pełnego obrazu, który tworzę w Twoim życiu. Podziel się ze mną pragnieniami swego serca, bo szczerość Twojego głosu jest jak delikatna melodia w moich uszach. Wiem, że masz marzenia, niektóre jeszcze nie objawione światu. Nie wahaj się opowiadać mi tych snów, bo w nich znajduję inspirację do kształtowania swojego losu zgodnie z celem, jaki dla Ciebie zaplanowałem. Rozumiem, że czasami w trakcie podróży możesz czuć się samotny, ale nigdy nie jesteś naprawdę sam. Na każdym kroku jestem przy Tobie, trzymając Twoją niewidzialną, ale prawdziwą dłoń. Kiedy czujesz się słaby, pozwól mi być Twoją siłą. Kiedy poczujesz się zagubiony, pozwól mi być Twoim kompasem. Jestem tutaj, aby oświetlić ciemne ścieżki i zapewnić jasność w chwilach zamętu. Dzieląc się ze mną pragnieniami swego serca, pamiętajcie, że czas spędzony we wspólnocie ze mną jest święty. W cichych godzinach, gdy świat się uspokaja, usłyszysz mój głos szepczący słowa miłości i mądrości. Nie zaniedbuj tych chwil, bo w nich odnajdziesz siłę potrzebną do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Wyzwania są jak pory roku w życiu, a każda z nich niesie ze sobą cenne lekcje.
W słoneczne dni bądź wdzięczny za światło, które oświetla Twoją ścieżkę, ale nie bój się ciemnych nocy, ponieważ w nich odkryjesz gwiazdy, które świecą obietnicą nowego świtu. Każde doświadczenie, radosne lub smutne, przyczynia się do Twojego wzrostu i dojrzewania. Jeśli czujesz się przytłoczony, pamiętaj, że Twoja siła pochodzi ode mnie. Tak jak orzeł odnawia swoje pióra, aby wznieść się wyżej, tak i Ty możesz znaleźć odnowienie we mnie. Zostaw za sobą ciężar zmartwień i zaufaj, że zadbam o każdy szczegół Twojego życia. Pamiętajcie, że jesteście kochani miłością, która przekracza ludzkie zrozumienie. Ta miłość jest kotwicą, która trzyma cię mocno w czasie burzy i światłem, które prowadzi Twoją ścieżkę w dni ciemności. Niech ta miłość ogarnie cię niczym serdeczny uścisk, przypominając ci, że jesteś moim ukochanym dzieckiem, godnym miłości i łaski. Niech te słowa przenikną do głębi waszej istoty, odnawiając nadzieję i wzmacniając wiarę. Jestem tu dla ciebie, zawsze gotowy wysłuchać i podzielić się z tobą pragnieniami twojego serca. Z wieczną miłością, Twój wszechmogący Ojciec, Bóg.